Po krótkiej chwili amortyzatory są już odpowietrzone. Tutaj nie ma żadnych bąbli powietrza. I tak, pokażę Wam amortyzator z odbiciem i bez odbicia. Żeby to dobrze zrobić i żeby amortyzatory były prawie identyczne, najlepiej, żeby były identyczne, potrzebny jest mi taki kawałek rurki silikonowej, która posłuży jako ogranicznik. Teraz tak. Przyjmujemy, że amortyzatory przed napełnieniem mają tą samą długość. To jest na razie w celach pokazowych. No nieważne. Ważne jest, jak to zrobić. Trochę ręcznika na wycieranie rąk. Zakładam na amortyzator ogranicznik. O, proszę bardzo. Tu jest założony. Dopycham go, tak żeby on tutaj dotykał, nie? O, trochę oleju się ulało. Teraz użyję tego białego kapturka, ale tutaj po brzegi dopełnimy. O, wkładam kapturek. Trochę oleju się ulało. Kapturek jest na miejscu. Użyję pełnego kapturka bez żadnych modyfikacji. On jest bez dziurki. Wkładam go na miejsce. Cały czas tutaj trzeba trzymać tak palcem delikatnie, żeby było dotykało. I następnie skręcam amortyzator. O. Przy dokręcaniu trzeba też tak przytrzymywać, żeby było wszystko w swoim miejscu, tak? Ponieważ jak dociskamy, to trochę tej gumy w środku jest wpychane do środka amortyzatora, więc może się zrobić małe naciśnienie, wtedy tłoczek by sam wyskoczył. No, dobrze. I teraz proszę zobaczyć. Amorek ładnie, pięknie działa. Dobra. O, proszę zobaczyć. Tak. Naciskam. Wraca. I wraca mniej więcej 2/3. Tak by wychodziło, nie? Powiedzmy, że gdy mamy cztery identyczne amortyzatory, które tak samo się zachowują, dwa przednie, dwa tylnie, tam mogą być różnego rodzaju, może być gęściejszy i rzadszy olej wlany, bo tak na ogół robię, że z przodu mam wlany olej rzędu 55 WT, a z tyłu wlewam 40 WT, bo akurat takie miałem ostatnio zestawy olejów. I tak o. I to jest właśnie odbicie, tak? A za chwilkę złożę amortyzator, który będzie bez odbicia, a będzie to idealnie spełniał swoją funkcję. Na chwilkę spauzujemy.
Po krótkiej chwili wracam ponownie. Zakładam tutaj ogranicznik. Wpycham odrobinę. Dobrze, nie ma powietrza. Dopełniam do końca. Tak. Zakładam kapturek. Trochę oleju się wylało. On musi tak siedzieć ładnie. Używam tego kapturka czarnego z wywierconym małym otworkiem. I wszystko ładnie skręcam. O, ten nawet jakby się łatwiej skręcił, bo powietrze miało gdzie uciec. O! I tu go rozbieram z tego. Proszę zobaczyć. Wytrę go trochę tu, o. Proszę zobaczyć. Naciskam i zostaje w swoim miejscu. I w każdej pozycji to działa jako taki dobry amortyzator, czy taki amortyzator, który spełnia moje wymagania. Czyli nie wpływa za bardzo na pracę układu, czyli nie wspomaga w tą stronę sprężyny, tak? O, on tylko jest do tłumienia, na ściskanie i na rozciąganie. Tu całą robotę wykonuje sprężyna. Proszę zobaczyć, jak ładnie wszystko pięknie działa. Dla porównania ponownie amortyzator z odbiciem. Proszę, trochę wraca, tak? Wraca sobie, nie? No a teraz pokażę jeszcze, co by się stało, gdyby złożyć ten amortyzator bez takiej 5 mm gumki ogranicznika. Muszę go rozkręcić. Dobra, rozbieramy. Tak, o, jest trochę mniej oleju. Dopełniamy olejem. Po brzegi, ponownie kapturek. Musi się trochę ulać, żeby się zmieściło. Wkładam czarny kapturek. Zakręcam. Tu oczywiście trzymam palcem, żeby amortyzator był rozciągnięty, czyli żeby miał jak najwięcej oleju w środku. Jak jest skręcony, wytrę go, bo jest wszystko mokre. O, tak. O. I teraz tak, on był w tej pozycji napełniany olejem, czyli ma bardzo dużo oleju. I teraz, jeżeli wpychamy do środka sworzeń, trzon, to Jest po prostu więcej tego elementu w środku, czyli w tej samej pojemności oleju zwiększa się ciśnienie, bo po prostu wpycham kawałek ośki do środka, czyli coś, no, po prostu tą ośką, jak ona wejdzie do środka, zmniejsza się objętość o te wsunięty ten element w korpusie amortyzatora, czyli zwiększa się ciśnienie. Ta biała gumka, gdzie jest biała gumka? Kto widział biała gumka? Biała gumka jest, sprężynuje sobie i ona może pracować, o, dobrze, symulację taką zrobimy, że ona w tą stronę będzie pracować, tak? Jakby to powiedzieć, będzie do środka się wpychać i potem wracać, czyli zadziała jak membrana. Więc jeżeli ten amortyzator jest wciśnięty i jest dużo bardziej zwiększone ciśnienie oleju, to po prostu będzie to powodowało ponowne wysunięcie. O, i to jest właśnie ten przypadek. Proszę bardzo. Naciskam, zwiększa się ciśnienie i to niestety bardzo szybko, jeszcze szybciej niż jak poprzednio, wraca do pełnej pozycji wyjściowej. Czyli w tą stronę jest większy trochę opór, jak w amortyzatorze bez odbicia. Tutaj praktycznie delikatnie przykładam palec i się chowa. I muszę wyciągnąć, czyli to zrobi, wyciąganie to zrobi sprężyna, tak? A tu jest ciężej wepchnąć i łatwiej wychodzi, czyli dla sprężyny po prostu pomoże, więc będzie ciężej się, wahacz będzie ciężej szedł do góry, a łatwiej do dołu, czyli to ma duży wpływ na prowadzenie modelu. Zdecydowanie polecam zajrzeć do swoich amortyzatorów w modelach, gdyż jest to jedna z najważniejszych części. Sprawdzić stan oleju, poziom oleju, czy nie są zapowietrzone, zobaczyć jakie są, czy są tej samej długości między tym otworem a tutaj tym otworem. No. Także polecam eksperymentować z własnym modelem.